Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja widać już się troszkę zregenerowałem, tak dzisiaj coś sobie podziałamy. Troszkę doszedłem do zdrowia i coś trzeba działać. Miał być inny temat dzisiaj, ale że za oknem, o, mamy, proszę ja was, takie coś, to będziemy co innego działać. Troszkę się poruszamy, także zapraszam was do dalszej części odcinka. No, zobaczcie, kurde. <laughs> Trochę się nam zrobiła zima. Niestety. O, tu już, kurde, prace się odbywają. <laughs> Mama mówi, że musi się poruszać, bo jej zimno. No, łopatę można nowo, to będzie szło.
No, sama będzie robić.
Sama?
Tak.
Ja wiem, ten plastik, może i będzie. Może i będzie, twardo jest. Zobaczymy, no. No działaj, działaj, działaj.
Nie mam dużo siły, to i nie złomię i tak.
<laughs> Nie, no plastik jest ogólnie twardawy, bo z tymi łopatami jest różnie, bo one ogólnie potrafią być bardzo miękkie, a ta jest w miarę twardo, to chyba coś ich wytrzyma, nie?
Najwyżej jeszcze na tobie wypróbuję. Co?
Nie, na mnie nie. Działaj, działaj. No a my tu sobie jeszcze, wam powiem, nagramy jeden temat, bo mnie ostatnio trochę zdenerwowało. A wiecie co? Bo odpalałem tam na filmie esioka, nie? Bez żadnych tam dogrzewań, bez kopci. No i tam mi pisali niektórzy, że to jest niemożliwe, żeby taki esiok zapolił na zimnie, trzeba dawać kopcia, trzeba dawać gorącą wodę. A ja wam tu dzisiaj na filmie udowodnię, że żadnej wody mu nie dam gorącej, nie dam mu nic, żadnego kopcia. No mu tylko tutaj o, dopalacz, bo to jest ta dawka wstępna ropy tutaj. Jak wiecie, jest to 15 normalna, tu widzicie o 1HC102. I pokażę, że on jednak, proszę was, odpali. 60 ogólnie muszę przepalić, ale muszę się wziąć tutaj, o, jak widzicie tutaj nie nagrywałem tego, już się lepiej czuję. Ten przód mam poskładany elegancko, wszystko fajnie pasuje, te wysuwne morgi. Tu ładnie mi to wszystko spasowało i co się okazuje, z tej strony jest dobrze wszystko. Ogranicznika nie trzeba ruszać, <laughs> a wyszło, że z tej strony ogranicznik muszę wziąć i cofnąć, bo jest za duży skręt i gałka mi dotyka do belki, czego być nie powinno. Ale to sobie zrobimy. Także to sworznie Ursusa I są takie złe, bo ktoś mi tam też pisał, że one są od okrągłej osi. Ja wiem? Nie wiem, no. Także co? Będziemy próbować odpalać tutaj tego delikwenta. A, właśnie, co tu mówiłem. Muszę sobie wziąć, poczyścić, kurde, przewody. Tutaj mam też ten wyłącznik masy. Wszystko muszę poczyścić i zasmarować wazeliną techniczną, bo coś mi to tak ciężko odpala, czyli pewnie już zaśniedziało. Ale co, 60 poskładana jest jezdna. No. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze, jak to mamie idzie. Jak, idzie robota? Czy idzie robota? Zajebiście, sama robi?
Sama robi.
No to jak sama robi, to ja tutaj zaraz podziałam, ale coś, czekajcie, bo tam cosik, kurde, nam gdoko.
Chcesz, to wysypię ci trochę na głowę.
Cosik nam gdoko. Nie, w sumie już śniadanie jadłem, ja jeska z jodem, bo wcześniej za bardzo nie mogłem, bo byłem troszkę na... Coś jedziesz, kurde, cholero. Byłem troszkę na, powiem, na diecie. Tak być musiało, ale już z tego schodzę. Tam też leki, ale teraz już mi jest dużo, dużo lepiej. Także powiem wam, dbajcie o swoje zdrowie, bo jak coś rypnie, to rypnie. Nie będę mówił tam, co tam się mi, wiecie, działo, nie będę opowiadał, ale dbajcie o siebie, ubierajcie się porządnie, zwłaszcza też na zimnie. A? Może jajko? Bez dziuba? Dom jej spokój, bo ona dziubie. Także ja mówię, dbajcie o siebie i bo jak wam braknie zdrowia, to nie będzie ani roboty, ani niczego, ani rozwijania gospodarki w ogóle. No i takie tyle ode mnie. Bierzemy się za odpalanie esioka. No, także dla tych, co nie wierzą, jest -5. Idziemy po korbę. Zimniusieńki. Zobaczymy. Nie wiem, czy mi zapali za pierwszym razem, ale zobaczymy. Tutaj, czekaj, luz. Luz mamy. Odprężnik jest w górze. Dawka startowa. Nie ma wody, nie ma ognia, nie ma nic. I co? Próbujemy. No, za pierwszym się nie udało. Nie ukrywajmy tego. Ale za drugim już się musi udać. No i co? Jednak da radę, -5. Bez niczego. Jeszcze bez dawki wstępnej albo z dawką wstępną sobie go odpalimy, ale da się. A go dają, że się nie da. Mam sobie dawkę wstępną. Nie jest to oczywiście lekkie, bez dopalaczy, ale się da.
O! Lekko przygasł, bo kurwa zimny. No. Może się jeszcze przejedziemy. O! Tu nie ma grama wody. Tu ma nic. Filtr założony. A go dają, że nie da się tak 15 odpalić. Może nie za pierwszym, czasami nie za drugim, ale za trzecim. Jest to możliwe, jest. A go daje tego trzeba trochę siły. Trzeba się zamachnąć tak dość kurde porządnie. Nalejemy mu może wody i wyjedziemy trochę na śnieg. No trochę wody, wyjedziemy sobie. Nie przetrzymać tego. Tak trochę. Dobre. O, niech se po prostu je kości esiok, ale co? Chodzi, chodzi. Ty, kurde. Nie zakręciłem kranika. Tam wlałem, a tu spierdala. A, dobra. Jest smok, kurde. Jak jest silnik w złym stanie, to wiadomo, że nie zapali, ale ten jest jeszcze mi się wydaje w miarę.
No i gasimy. No. Troszkę się przeprostował. Ale da się odpolić. Jak widzicie. Trzeba troszkę siły, ale ja wam powiem, kurde, z takim rozrusznikiem to co bym miał nie gadać? To jest cały jeden koń siły w odpalaniu, nie? No. A, to się troszkę jeszcze wysikał w stodole, ale to widzicie, to jest ekologia, woda. No dobra, dostałem się w 60 do akumulatora, mamy już winowajca, co ona tak kurde tęgawo odpaliła. To trzeba ogólnie poczyścić, wydrapać, zasmarować na nowo wazelinką. A tutaj kurde te śrubki były, co trzymają przewód, poluźnione i to tak trzymało, nie trzymało. To wiadomo, że masy nie było. Zaraz to weźmiemy, ładnie wydrapiemy, wysmarujemy. O, czekaj, to co ja to założyłem? A wtedy, a tople założymy? Właśnie nie pamiętałem. Topla 120 Ah, 900 amper, czyli to chyba rozruchowe. Ale w sumie dość to nawet sensownie gada. Dobra. Trzeba to wydrapać, kurde, pozabezpieczać i na nowo zakręcać i myślę, że będzie gitara, no. Dobra, no kurde. Wyskrobiemy, będzie luks. Elegancko zakręcimy porządnie, żeby trzymało. Tu kurde winowajca, bo ona mi tak właśnie odpalała właśnie coś tęgawo, no ale alternator pewnie też już nie jest za idealny, z jakiegoś tam, nie wiem, jest Poloneza czy z czego. Ale wam kurde mogę pokazać. Nie wiem, z czego on jest, może wy mi powiecie, ale mi się wydaje, że to jest Polonez. Tu jest, w nim już jest regler, to jest z tymi szczotkami. Nie, może ktoś będzie wiedział, jaki to jest dokładnie. No, o, rozrusznik mam oryginalny. Ten, jak to się nazywa, elektromagnes Expom, bo kiedyś tam się zepsuł, był zmieniony. A rozrusznik oryginał i w sumie fajnie kręci. O, tutaj pod nogami mam takie blachy, nie mam oryginału, tylko mam takie grube, dorabiane. No, powiem, kurde, dzwoni na wieczność, <laughs> bo te fabryczne się lubią przetrzeć. Dobra, ja sobie to poczyszczę fajnie, poskręcam i będziemy próbować, czy dało to rezultat. Proszę ja was, teraz mam to porządnie skręcone. Tak, kurde, z jajem. I co, niby to wszystko ładnie wygląda, ale idziemy jeszcze po wazelinkę i bo wiecie, jak jest dobre smarowanie, to i klei, nie? <laughs> Wazelinka musi być. O, co wy się smoki bijecie? Zereksiu! Pierrony jedne.
Bo niedobre takie smoki są, że... Spokój! Chodź tu, chodź tu, ty smoku, chodź tu. Chodź tu, ty, pokaż się. Pokaż się widzom, bo cię dawno nie widzieli, glucie jeden. <laughs> Ty smoku, obydwa. Pierony małe. Ja, pierony, pierony. Pierony. Reksiu, psi, psi. Reksiu, Reksiu. Reksiu, pokaż się widzom, pokaż się widzom. Bo z wami to się nagodo, kurde jak. Nie powiem tam z kim. Dobre. Gdzieś tu, proszę ja was, o, widzicie, Suzanka se odpoczywa pod swoim kołnierzykiem. No, w sumie nieczęsto pokazuję motocykl na kanale, ale zima jest, można na chwilę go pokazać. Akumulator oczywiście wyjęty. O kurde, co to lusterko takie wygięte? Co jest? O. <laughs> Siema! No. Przebiegu, ile ja to mam? 54 tysiące. Akumulator wyjęty i co? Czeka na sezon. To ja wam powiem, dobre bydle. Dobra, po co my tu przyszli? Aha, po wazelinę, tak. A jest! Co by miało nie być? Dobra, o, jeszcze kolejny alternator. To jest taki sam jak tamten? Nie, to jest inny. O, może powiecie mi, od czego jest tamten, a od czego jest ten? O, takie ogólnie mam taki magazyn, tak, takie wiecie, części z Ursusa stare, jakieś tam coś nowe. Bo co się może wszystko przydać. O, nawet smok jest nowy, bo na początku tak jak kupiłem miał być zmieniany, ale okazało się, że nie trzeba, była zmieniona pompa oleju. No. Ale ja wiecie, tak trzeba magazynować. Wy też tak chowacie stare części nowe, żeby było w razie czego do czegoś to użyć? Napiszcie w komentarzu. No i co? Idziemy smarować tą wazeliną, nie? <laughs> O. O, tu jest fajna naklejka. Hanysy 2019. Jeździło się na Śląsk, na zloty, tam trochę zabawy było. <laughs> O, tu mamy jeszcze artefakt, kurde. Firma, kurde, nie widać, Knipex. Knipex to do jak mieliśmy jeszcze konia, to przy kopytach to chyba z tego co wiem było używane. Ale ta firma Knipex wiem, że teraz też jest. Germany. Ciekawe ile one mają lat te szczypce. Odkąd pamiętam były przy koniu używane. No, to jest naprawdę fajna sprawa. O, zapasowa korba do esioka. Tu jakieś ich łożyska, nawet nie wiem od czego. Ale co, niech wiszą, kiedyś się przydadzą. Nawet skąd, kurde, młotek do... Wiecie, to jak się robi te dachy do łupka. Cyk, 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 ci goście tam, kurde, ja do te całe dachy. Z tego łupka.
Pierścionek może od osioka. Tylko czy nie za duży? Ja wiem. Podkowa, ale trochę już brzydko, żeby zabić na 60. Trochę zniszczona. Nic, idziemy. Pierrona, przyczepę zasypało. A i do tego tematu się wróci. Najważniejsze, że jest do czego robić. Do tego tematu też się wróci, a teraz tymczasem nałóżmy wazelinkę na bolec akumulatora. Dobra. Wiecie, no niby nie trza, ale nałożymy wazelinki, to będzie elegancko, kurde. Będzie smarowanie, to i będzie odpalało porządnie. Nie tak jest? <laughs> Dobra, mamy poskręcane. Drzwi zamykamy i zobaczymy, jak tam to teraz odpali. Kury pilnują. Tu jeszcze zostały części. <laughs> Kurde, te wysuwne stare Niemcy z nimi zrobić. Stworzy, do tego czegoś się przydadzą. Na pewno te wysuwne, nie wiem jeszcze. Chyba, żeby był kto zainteresowany nimi, ja wiem. Ale to nie wiem, to z nich to chyba wiele nie zrobi. One są... Oj, kurwa, niech stoi. Są zniszczone. Powiem, mrozi, polejmy się po jesioku wodą. Kurde, zamarzło. Ale co, zagodą, zagodą. Dobra. Dobra, zobaczymy po tych moich poprawach, jak nam zapali 60. Czekajcie, tu was położę. Będzie widać. Będzie, dobra. Włączymy masę. A zresztą o tu. Już tak. Tak. Gaz w opór, luz. Zobaczymy, no jest -5. I próba. Tak, kurwa, nie klakson. <laughs> Zawsze się mylę te guziki blisko, kurde, a tu mam odpalanie, dobra. O tak. O poszedł. Ciężka, no ale to przecież też olej gęsty, to jeszcze niedawno wymieniany, to on wiele nie popracował. No chyba tak znowu źle nie pali na -5, ja wiem. Mogłaby może mocniej kręcić, ale to też chyba chodzi o to, że alternator nie ładuje idealnie. Tak mi się wydaje, no nie wiem. No wyjdziemy sobie z kabiny. Niech za chwilę pochodzi. Ale ten czajnek to fajnie słychać. Wyjedziemy sobie na pole.
U was też jest tak słychać na biegach terenowych? Pod obciążeniem? Pochwalcie się w komentarzu, jak tam wasze 60 są głośne czy niegłośne. Bo teraz trochę posłychać, nie wiem, chyba skrzynię. Ale też olej gęsty, no. No, możecie napisać w komentarzu, czy to jest normalne odpalanie, czy powinno być trochę lepiej. No ale ciągnik stoi, nie jeździ, no. Ja wiem. Chyba nie najgorzej. Zobaczymy, no. Na -5 to i tak ładnie chyba zagadała. O. Znowu nic nie macie kury. Ja wam powiem, kurde, kury pszenicę z kępy to wpierdzielają jak diabeł, trzeba im nasypać. O. Trzeba im dawkę dać, kurde, niech jedzą, niech jojka będą. Ale zauważyłem, że takie małe światełko w stajni tam mam. Chyba, ale wtedy, chyba kury lepiej jajka nie są, tak mi się, proszę ja was, wydaje. Też widziałem tam u jednego gościa, że tak mówi, że dał światło i jest więcej jajek. No może to i prawda. A, będziemy obserwować. Powiem wam tak, ostatnio sobie przeglądałem te TikToki z remontu tego ciągnika i filmy. Naprawdę się zmienił. Kurde. Jakby porównać wtedy, co było przed tym feralnym dniem i później no ogólnie jak się to zmieniło przez cały ten remont, to ja wam powiem, to nie jest ten ciągnik. No ale to wiecie, z dwojga złego jest rzeczywiście fajnie, fajnie zrobione, bo nie ma takich 60 dużo w sumie. Także wydaje mi się, że my, kurde, z Pawłem naprawdę odwalili kawał dobrej roboty. No i to mama jeszcze, pamiętam, kurde, <laughs> tą pomagała tę maskę czyścić, kurde, bo to było, wiecie, w tym podkładzie, Jezus, tym fabrycznym. I to tam tym nitro, kurde, na szmatkę i czyściło się do żyłego. Ale co, no finalnie to rzeczywiście... Cześć! Finalnie to jeszcze rzeczywiście nie wyszło źle. Wiadomo, że nerwy i wszystko człowieka trochę przyniszczyło, ale wiecie, jak jest zawzięcie i pasja, to i można góry przynosić. Tak się mówi, nie? Teraz co? No ten dyfer jest, znaczy nie dyfer. Przód jest, proszę ja was, zrobiony. Ten dyfer się kiedy zrobi, czy nie kiedy? No teraz gdzieś będziemy robić, jeszcze nie wiem, bo powiem, który, kiedy dokładnie, to będziecie widzieć na odcinkach. No, także ten przód jest zrobiony teraz oczywiście picobello. Podobają mi się te wysuny z tym orgi. Zrobi się ten dyfer.
No i zostanie kiedyś zaglądnąć, bo już nie ma nic więcej w tym ciągniku, <laughs> tak mi się wydaje. Zostaje kiedyś zaglądnąć do silnika. Bo wiadomo, on nie był ruszany, tam niby coś to fajnie chodzi, ale tam można by było go troszkę rozebrać, poremontować, ale to wiecie, jak już się zacznie remontować, to tam pewnie kasy też pójdzie w silnik, więc do tego to też trzeba czasu, ale to kiedyś się za to oczywiście człowiek weźmie pomalutku, a do celu, nie? Kogut. Zimno ci? Takiego fajnego koguta mamy. Nie bój się. O Jezus. <laughs> Pieron nie dotykały. I co, trzeba dalej łopatować. <laughs> Trzeba porobić ścieżki. Ja tu jeszcze dosypuję, kurde. Bardzo mało, żeby już przestało. Będziemy wiedzieć. No. Ja sobie tutaj to fajnie skończę, a napiszcie, jak tam u was zima, bo u nas tak, kurde, sypie trochę. No. Ja wam powiem, ale wszystko wszystkim mrozi, trzeba zadbać o bydło dziobate. Tutaj troszkę odrzuciłem to co gorsze. Idziemy, przyniesiemy im, kurde, całego balota, bo żeby mi, kurde, nie zmarzły, bo tak czuć, że będzie mrozić na noc to dość ciekawy. Dobra, żeby widły i przyniesiemy balota, bo to kurde zmarzną mi ła, i będą chorować. A tak to całego balota im wpierdzielimy i myślę, że będzie... Ła, myślę, że będzie git. O Jezu. Ła. Rozścielemy. Nie mają ciepło, bo jak to wiecie, o zwierzynę trzeba dbać. Jakby nie patrzył. Jak się chowo, to i trzeba dać jeść. Słomy wszystkiego. Ach. No kurde, się wprały. Ach, te widły. Co? Gdzieś tu miałem ta soka, jest. Opa. Pościelemy im porządniej. O. Nie mają. W taką słomę wtulo to elegancko se będą spały. A ja będę wiedział, że mają dobrze. O. O, widzi. Sam by się w tym wyspał. <laughs> Ła.
O, dobra. Teraz będę miały dobrze, jeszcze się jedzenie by ustawił. Picie. Zobaczymy, co tam jutro będzie. A wam jest ciepło? Trzy słowa. No, powiesz coś? Ty kolego? Ładne smoki wypasione. Będziesz co gadał? Czy nie, do kamery? Kolego. <laughs> Także się zdenerwował? Zobaczcie, jak się zdenerwował. Taki zły, bo cię kamerują. Ty byś chciał mi kamerę ciupać. Smoku jeden. No, słuchajcie, także coś my porobili, kurde. Poplątali się i dniówka jest. <laughs> Widzicie, Esiok jednak poli bez dopalaczy na mrozie. Wiadomo, trzeba się postarać, ale jest to możliwe. 60 jest poprawione polenie. I co? No, będziemy myśleć nad kolejnymi akcjami z prac na gospodarstwie. No i co? No cóż, będę przedłużyć. Tyle by było w tym odcinku. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, klikania w dzwoneczek, podbijanie filmu obok komentarzy. I co? Cześć!